No i witamy Was w Awinion.
Ponownie, ale już jesteśmy w Awinion.
Dotarliśmy.
Miejscóweczka taka, zobaczcie sobie.
Zobaczcie pod zamkiem. A tam wysoko, wysoko. Zaraz Wam pokażę. O,
Nie wiem, zamek jakiś obronny chyba.
chyba zamek. A my idziemy
Mamy 40 minut do starego, do centrum, na Starówkę, ale to wiadomo, że przejdziemy sobie po całym tym miasteczku, po tych uliczkach, bo ponoć to jest takie najpiękniejsze, najfajniejsze, żeby sobie zobaczyć.
tak, do centrum. Ale no nie tak. A prawda jest taka, że pewnie parkingi są gdzieś bliżej, ale patrząc na te ciasne uliczki tych miasteczek, gdzie byliśmy, no nie chcemy się pchać, wolimy się przejść, bo tu są dodatkowy stres nam jest niepotrzebny.
Pewnie są, no, ale po co stres?
Pogoda się zrobiła fajna, słoneczko świeci,
Mnie jest jeszcze zimno.
bo wiatr jest dosyć silny. Jeszcze nie weszliśmy całkiem do miasta, a już widać mury zamku, na który pewnie wejdziemy, albo i nie, bo piesek, ale będziemy, na pewno chcemy iść.
Albo i nie, bo piesek. Ale jesteśmy w Awinion. Chodzi tutaj o ten klimat, o te uliczki, miasteczka.
No właśnie. No i ten most.
O, właśnie. Może na most wejdziemy.
Słynny most w Awinion. Zobaczymy. Dobra, będziemy to relacjonować.
Do zobaczenia, na razie.
No i kochani, zobacz jak, tak, zobaczcie sami, jak nie kręcić.
Wchodzimy w jedną z uliczek. Na samym początku. <laughs>
No przecież, czy wy widzicie
To jest prywatny mieszkanie.
takie prywatne mieszkanko. Mamy 40 minut drogi,
Ale tymi uliczkami to chyba dojdziemy za 2 godzinki.
ale o to chodzi, że Awinion to nie tylko most, o matko.
Nie wiem, gdzie iść.
<laughs>
Idę to zobaczyć. Chodź tu.
Właśnie o to chodzi, że Awinion to nie tylko słynny most,
Absolutnie.
o którym śpiewa się piosenki, i pałac papieski.
Może ten.
<laughs> Bo cały urok Awinion to właśnie to, czym zdążamy. Te stare uliczki, które dają taką scenerię.
A nie domy.
To tak jak ktoś uważa, że do winnic powinni iść tylko ci, którzy znają się na winie. Nieprawda.
Nieprawda. I właśnie tutaj to jest też ten obszar winnic.
Tak. Ponieważ w Awinion jest mnóstwo winnic, w których są fantastyczne fontanny, jakieś kawiarnie, więc nie trzeba być wcale kiperem.
Kawiarni. Tak?
Widok tego zamku, pod którym zaparkowaliśmy. Fajnie to wygląda.
Zdecydowanie teraz lepiej chodzić niż w tych upałach.
Tak. Tak.
Taka brama, ale są. Zobacz, komin jeszcze oryginalny.
To jest... Tak.
To nie?
Nie, nie. Zobaczcie. Wnętrza i podwórka tych domków. No cóż, kochani, będzie głośno, bo jesteśmy na moście, przez który przebiega jakaś główna arteria, ale w tle, jak widzicie, jest już słynny most Awinion, do którego zdążamy, oraz starówka, która jest olbrzymia i wygląda, już z daleka wygląda przepięknie.
Pawilon jest olbrzymia. Przepięknie.
A
O, miasteczko.
straszliwy wiatr. Straszliwy wiatr, ale to nam nie przeszkadza, żeby pokazać wam, jak to wszystko wygląda. Zaraz tam dotrzemy. Jest to tak. Jesteśmy już na Starym Mieście w Awinion. No i krótko mówiąc, zapiera dech w piersiach. Gdyby nie wiatr, który przeszkadza nam troszeczkę.
To jest dopiero 25 metrów.
25 metrów starówki. Wygląda to kosmicznie.
No, przypuszczamy, że będzie tak cały czas.
Kosmicznie, kochani. O, a tutaj jest to wejście. Jesteśmy parę metrów od mostu i Starego Miasta, centrum samego. Oczywiście tłumy ludzi na głównych ulicach, ale nawet zapach tutaj, mówiłem właśnie do Ewy, że zapach powietrza tutaj jest inny.
Ze sklepów perfumeryjnych ulatnia się taki zapach, ponieważ oni sikają, co by zwabić.
Ale
Jest taki bardzo przyjemny zapach, jak się idzie.
i działa to naprawdę.
No.
Sklep.
Tam. Aha, okej, thank you.
Okej. Merci. Merci.
No wiesz co, schodzili z psami
Tak, można, bo pytałem.
na most.
Można, tak.
Ale pewnie nie wiem, czy do zamku można, no ale to teraz trzeba kupić bilet, to jak?
A do zamku nie wiem. Ale to co, tylko na ten kupujemy, na most.
Na most, tak.
Kochani,
Jesteśmy na moście Awinion.
Awinion.
Możemy wejść z psem. 5 euro wejściówka od osoby.
Wejście. Tak.
Natomiast już do tego pałacu, który jest wokół zamku, no nie możemy wejść, no bo piesek.
Nie wchodzimy. Tak.
Idziemy oglądać.
Tak.
Most w ogóle jest z XII wieku.
I teraz
Tak? Miał 900, liczył 900 metrów długości.
długości, tak.
W XVII wieku była powódź i co? Został zniszczony przez tą powódź.
Tak.
Zostało tak,
Rodan, rzeka Rodan pochłonęła część mostu.
tylko cztery przęsła zostały i kapliczka świętego Mikołaja, w którym był pochowany święty Boże, Benedykt.
Benedykta? Mikołaja, tak.
Tak.
Benedykt.
No i wieje i nie wiadomo teraz, czy nas słychać.
Tak to wygląda.
A teraz prawa strona.
O, zobaczcie.
Tu. Tyły.
Tak to wygląda. Zobaczcie, słynny pocałunek na moście w Awinion.
Pocałunek.
I to jest
Tak, to jest ta kapliczka kaplica świętego Mikołaja.
słynna, tak, w której są, były prochy Benedykta.
Były.
No i kochani,
Weszliśmy sobie znowu w taki mały zaułek i patrzymy, a mamy tutaj przed sobą katedrę Notre Dame des Doms, jeśli dobrze wymawiamy.
Des Doms czytamy, tak.
Nie wiemy tego.
I obok,
I obok jest pałac papieski z bodajże z XIV wieku.
tak, tak, kiedy to Awinion pełniło apostolską stolicę i tutaj była to siedziba papieży w Awinion.
Tak, tak. Mhm.
A zaraz idziemy.
Dokładnie.
Chodź, tak.
Zobaczymy, bo my dopiero wchodzimy.
Ale słuchajcie, robi to wrażenie. O.
O, dziękuję.
O, o. No i tak to wygląda.
Ja nie mogę.
Obłęd.
No ma to rozmach.
Ludzie, jakie to jest wielkie, jakie to jest piękne.
Zobaczcie. Tuż obok mostu, na którym byliśmy w Awinion.
Tam jest most niedaleko.
Tak. I tu ze złoconym posągiem Matki Boskiej.
Tu jest katedra.
No później w opisie podamy, bo jest to określone.
Tak.
Do środka
Wrażenia rozwiązał.
robi wrażenie.
No i przenosimy się w świat dziecięcy. Idziemy sobie od tej katedry, pałacu, placu papieskiego.
Tak, papieskiego.
No i patrzcie, znowu knajpeczki, stara karuzela oświetlona. W nocy musi to być niesamowity efekt też pokazywać to.
Później.
No po prostu bajeczka. I pomimo, że jest tyle ludzi, jest hałas? Nie, nie.
Nie, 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 wiatr bardziej przeszkadza, ale zobaczcie.
Wiatr jest, no wiatr to jest straszne. Ale to ja nie mogę.
Zobaczcie. To jest no. O. Taka.
Przypuszczam, że to jest też jakaś stara, jeszcze te mechanizmy są stare, zachowane.
Przypuszczam, że tak. No.
Tak myślę.
<laughs> Ale wygląda bosko.
I na górze masz konie gdzieś tam.
Tak. I wszędzie unosi się zapach lawendy. Takiego aromatu, perfum. Niesamowite. Nie wspomnę o tym, że jest tu milion kafejek i wszyscy siedzą sobie przy lampce wina.
No jest, ludzi jest, ale nie ma jakoś tam krzyku, wrzawy, jakiegoś tam nieładu.
Ale nie, nie. Jest fajnie, tak. Hotel de Ville. O. Restauracje jeszcze nie otwarte, ale już przygotowane, czekające na gości. Bo jesteśmy jeszcze o wczesnej porze, jak na Francję. Zobaczcie.
Po prostu szok.
<laughs> Zobaczcie.
Tu jest wszystko naszykowane, wszystko leży, nikt nic nie zabiera, pięknie.
Wszystko tak przygotowane. Co rusz to restauracja z przygotowanymi stolikami na wieczór, gdzie na pewno się zapewni to wszystko.
Kolację już. Będzie multum ludzi.
Posadzki tak wyślizgane, tak gładziutkie. Niesamowite.
Troszkę odeszliśmy.
Tak, z samego centrum. Kolejny jakiś placyk, gdzie ludzie sobie siedzą, piją kawkę.
Nie wiem, czy tam, czy tu.
Może tam dalej zobacz.
To bym chciała jakiś kawę.
Trafiliśmy akurat. Zobaczcie. Dzwonnica. Kościół, a obok kościoła jedna restauracja, druga restauracja. Nikt nikomu nie przeszkadza. Nie budzi to, nie godzi w żadne uczucia religijne. Można sobie siedzieć pod drzewkiem i pić winko przy kościele.
No i wyszliśmy już.
Słuchajcie,
Siedzimy sobie przed Starym Miastem.
zobaczyliśmy pewnie cząstkę Awinion, bo żeby zobaczyć całość, to chyba trzeba byłoby kilka dni tutaj chodzić.
No. Przepiękne, przepiękne.
No.
Dużo takich naprawdę takiego zatrzymania, refleksji nad tymi budowlami, no nie wiem, no po prostu nad tymi kamienicami, no.
Wiecie co?
Coś wspaniałego.
Jest to
Teraz sobie tak siedzimy i przez jedną z takich małych bram przejeżdżała wycieczka, chyba szkolna, wycieczka może z jakiegoś domu specjalnej troski dzieci, młodzież na wózkach, niewidome dzieci, młodzież.
osób niepełnosprawnych.
Po prostu no, trzeba dziękować chyba sile tej wyższej, że jest nam dane tutaj być w zdrowiu. Naprawdę. Że możemy to oglądać, podziwiać. Kurdele, tyle nieszczęść jest, nie?
Tak. I wiele, wiele tych nieszczęść człowiek sam sobie gotuje.
Tyle przeciwności losu i tutaj są też, ale pomimo tego właśnie, jak widzieliśmy tą grupę tej młodzieży, nie wiem, 20 osób to było, z opiekunami. Oni są, oni no zadowoleni są, oczywiście uśmiechnięci, ale tak patrząc z boku, no to <clears throat> naprawdę dziękować, dziękować za to, co mamy.
A mnie się jeszcze, wiecie co, nasuwa mi się taka dygresja, że jest przecież bardzo wiele miast, gdzie są starówki, <clears throat> część Starego Miasta. A tutaj w Awinion ja mam wrażenie, że z jednej części Starego Miasta przeszliśmy na tą ogromną drugą część Starego Miasta.
No bo to jest chyba w ogóle takie, tak,
I to jest chyba same Stare Miasto, bo ja tu w ogóle nie widzę jakiejś nowej części. I to jest tak, <clears throat>
za mostem, za tym mostem takim nowym, po drugiej stronie rzeki jest.
od mostu Awinion poprzez ten plac papieski, tak, tak.
Ale tam też starówka jest, gdzie my jesteśmy, nie?
No po prostu piękne, stare miasto, które no, miasto, ogromne miasto chyba, które wymagałoby, no, żeby go fajnie sobie poznać, zwiedzić, myślę, że kilka dni.
No. Piękne, piękne, piękne miasteczko. Miasteczko, miasto. No.
My sobie tu siedzimy i też zobaczcie, siedzimy i zobaczcie, jak ogromne te mury są, przed którymi my sobie siedzimy.
Przed murami.
Tutaj jest jakieś jedno z wejść.
No zobacz.
<clears throat> Zobaczcie, ogromne, ogromne. Teraz troszeczkę już na szczęście wiatr ustał, ale strasznie mocno wiało.
To może słyszycie nas, bo wcześniej no po prostu nie dało się.
Tak.
Nie, a no sprzęt mamy taki, jaki mamy, no nagrywamy
Dla siebie, dla zabawy.
dla siebie, dla was troszeczkę, kto nas ogląda, no to nas ogląda, to wie, że to tak jest.
Zabawowo.
No, trochę na pamiątkę.
Rekreacyjnie. Ale fajnie, fajnie, fajnie jest naprawdę.
Polecamy, polecamy.
Prowansja jest piękna.
Zostajemy tu na noc. Mieliśmy zobaczyć, tak hop siup i wyjechać. No chyba się nie da.
Ale nie da się. Nie da się, bo do Jampiego mamy godzinę, a jeszcze nie zobaczyliśmy tych ruin zamku, pod którym stoi Jumpy.
Nie. Mamy godzinkę niecałą. A, gdzie my jesteśmy?
<laughs> W ogóle tam nie byliśmy jeszcze w tej części.
No to właśnie, może rano pójdziemy, nie wiem.
Więc no jest ogromne. A po drodze stąd kilkanaście minut, nie pamiętam, 14 czy ileś kilometrów,
Kolejne miasteczko jest i jutro też chcemy jechać, zobaczyć.
miasteczko Gardaz, do którego chcemy jechać. I tych miasteczek tutaj takich małych, które sobie wybraliśmy, jest kilka, oddalonych od siebie o kilkanaście kilometrów, po 20-30 minut drogi. Będziemy chcieli je wszystkie Wam pokazać i sami je zobaczyć, żebyśmy no chociaż troszeczkę liznęli tylko pewnie tej Prowansji. Nie zobaczymy z pewnością tych pięknych pól lawendowych, gdzie nocowaliśmy, ale przekwitła już, jest ścięta, a natomiast zapach tej lawendy unosi się tutaj w Awinion faktycznie wszędzie.
Gdzie nocowaliśmy przy nich, ale już bo lawenda została ścięta.
Super to wygląda.
Piękna sprawa.
To tyle na razie. Może jeszcze coś nakręcimy. Lody były bardzo smaczne.
Bardzo dobre.
Magnesiki też są fajne na pamiątkę. To tyle dla dzieciaków.
No dla dzieci magnesy kupione.
Tyle.
Na razie, pa.
Pa. No i tak jak myśleliśmy, po kawce przechodzimy do zamku, pod którym dziś będziemy w Awinion spać. Co, nie można? No to dobrze. To i panorama z zamku na okolice Awinion, a w tle, słuchajcie, ogromne połacie i góry, które w części są pokryte jeszcze śniegiem. Tak to pięknie wszystko wygląda. Ale tam pałac papieski, gdzie dzisiaj byliśmy, czyli druga strona miasta. Tak jak mówiliśmy, całe Awinion w zasadzie jest starym miastem. O! Proszę bardzo, ławeczki przygotowane.
Na punkcie widokowym. Czyli zgodnie podjęliśmy decyzję, że jednak skoro z psem wejść nie można, tym bardziej, że jest już zamknięte, a w planie mieliśmy piwko, więc zgodnie zdecydowaliśmy, że mury zamku już widzieliśmy, a piwo w Awinion smakuje o wiele lepiej. Hej, cześć.
Hello!
Cześć kochani. Jesteśmy w małej górskiej miejscowości o nazwie Boniuex, jeśli dobrze wymawiamy.
Na skałach.
Na skałach miejscowość.
Jazda zarąbista.
Powiem wam, jesteśmy świeżo po Rumunii i tak pełnego pampersa nie miałem, jadąc do tego Boniuex.
Jezu, tragedia. Wąziusieńkie uliczki. A przed nami jeszcze autobus się tak troszkę chyba zaklinował, nie? Nie wiem, co to było, jakaś pomyłka na światłach, coś.
Tak.
<gasps> Ludź.
Słuchajcie, niesamowite.
Ale nikt nie trąbił.
Jedną miejscowość sugerowaną gdzieś tam w Google'ach, którą minęliśmy, bo było tak ciasno i tak dużo samochodów, że nie było gdzie stanąć, ale żebyście nie patrzyli tylko na nasze gęby, a jest 12 stopni górski, to jest halny, to jest halny.
Nie było gdzie stanąć kompletnie. Bardzo dużo aut wyjeżdżało właśnie. Stopni. A wiatr jakby arktyczny. No tak, bo jesteśmy w górach.
I chcieliśmy koniecznie zobaczyć kilka tych miejscowości, wiosek takich górskich.
No to zobaczymy.
I udało się nam zaparkować w Boniuex i idziemy sobie tą jedną z uliczek, zaraz wejdziemy z powrotem gdzieś.
Ale teraz jak wyjechać.
I tutaj czas się zatrzymał, ale dojazd do tych miejscowości to jest po prostu no albo osobówka, albo 4x4 małe auteczko.
Masakra.
No,
Bardziej osobówka mi to i ci ludzie, co polecają właśnie te miasteczka, perełki.
tak,
Ja myślę sobie, no oczywiście nie piszą, że to jeździliśmy tam kamperem czy coś, ale uważam, że chyba no, samochodami osobowymi.
tak. No uliczka, którą my idziemy, na pewno żaden samochód nią nie przejedzie.
Nie, nie, no tutaj chyba nie ma mowy.
Natomiast wszystko to jest, zobaczcie tam u góry, ja to powiększę. Wszystko kaskadowo w skałach.
Kaskadowo ułożone jest tak.
Tak to wygląda, więc no i do góry chyba pójdziemy.
Teraz? Nie wiem. Do góry?
Tak, tak. Tak mi się wydaje, że do góry. I takimi uliczkami się tutaj chodzi. Te miejscowości oczywiście znaleźliśmy gdzieś na YouTubie, gdzie było wyszczególnione kilka miejscowości, które w Prowansji warto zobaczyć, bo tu właśnie czas się zatrzymał i są bardzo malownicze, więc staramy się je zobaczyć.
O. Wiatr jest faktycznie tak silny, że jak się patrzy na Ewę, to mamy wrażenie, że my jesteśmy w Alpach francuskich.
Ale kobiety chodzą w kurtkach grubo ubrane.
Ale tak, grubo ubrane, bo jest naprawdę bardzo silny wiatr. I cała miejscowość nieduża, to są małe miejscowości, takie wioski górskie, ale wszystko to jest, jak widzicie, mnóstwo wytwórców wina, bo na zboczach jadąc widać winnice, więc tutaj oprócz lawendy jest też mnóstwo wytwórców lokalnych win.
Trzeba tam wyjść, bo tam są mieszka.
No to idziemy tam. Idziemy na... Zobaczcie, to są domy, gdzie w zasadzie one są wykute w skałach i tam wysoko też jest ulica, po której można iść. W oddali, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale jest kolejna miejscowość, również tak na zboczu, równie malownicza. Wnętrze jednej z kamieniczek. Zobaczcie, ogromne mury, wszystko w kamieniu. I rzeczywiście chodzić się tutaj chodzi bardzo trudno, bo spady, jakie są tych betonowych dróżek, są tak mocno nachylone, że Turystów. 10% lokalnych wytwórców, którzy tutaj mieszkają. Miejscowość naprawdę robi wrażenie. Czas się tutaj zatrzymał, gdyby nie samochody. Zderzenie dwóch nacji, czyli mojej
Zbyszek, krótki rękawek, ja.
<laughs> krótki rękawek, czyli hiszpański temperament, grenlandzkie korzenie i za mną Ewa, południowa krew w kurtce puchowej.
Bardzo dobrze.
No, tak jak mówiłem, zobaczcie, mnóstwo lokalnych wytwórców wędlin, jakiegoś rękodzieła. Tu oczywiście winiarnie. Co?
Może tędy. Nie wiem, czy tam może.
O, tam chyba jest zejście po schodach, może. Może tędy jest przejście schodami. O, proszę.
O, jest.
Woda, prąd, do którego można się podpiąć. I schody.
A, tu chyba, tak jak państwo.
I tak, i schody. Zobaczcie, takie tajemnicze przejścia, żeby zejść niżej gdzieś. Mnóstwo drzewek oliwnych. Miejscowość tam w oddali, przez którą myśmy przejechali i musieliśmy niestety ją pozostawić. To jest Lourmarin, jeśli dobrze wymawiam.
Bo z pięknym jakimś pałacem.
Z pięknym pałacem, do którego właśnie też wszyscy...
Ale tak jak mówię, tam chyba było jeszcze jakieś święto dzisiaj, bo to jest niemożliwością, co tam się działo.
Nie, tak. I przypadkowo zatrzymaliśmy się w małej miejscowości Marales. Tylko na chwileczkę. <laughs> <laughs> W sumie nie wiemy, z czego ta miejscowość.
Nie wiem, czy ktoś tam mieszka? Czy tam można sobie wejść? A chyba tam mieszkają, bo jest skrzynka na listy, wiesz?
Ja to sprawdzę. Wchodzi się przez taki tunel kamienny i schody. I zaraz zobaczymy. Zobaczyć. Po prostu bajka. Uliczki, którymi się chodzi.
Chwileczki nie zrobili, ale to jest małe.
Tutaj nie ma już turystów, ponieważ o miejscowości wiedzą tylko ci, którzy przypadkowo do niej trafią. Tu piękne platany. Tubylcze domki. Normalne życie w XIX albo nie wiem którym wieku. 15 minut dokonaliśmy obejścia całej wioski i naprawdę, naprawdę warto było.